Mam zaszczyt otworzyć pierwszą sesję Rady Miasta Ciechanów, zwołaną w dniu dzisiejszym przez komisarza wyborczego w Ciechanowie. Dołożę wszelkich starań, aby obrady sesji przebiegały sprawnie i zgodnie z prawem. Witam serdecznie głównych przedstawicieli, najważniejsze osoby w tym dniu, państwa radnych obecnych na dzisiejszej sesji i z listy obecności widzę, że wszyscy radni są obecni. Witam pana posła Kołakowskiego, witam serdecznie prezydenta miasta Ciechanowa, pana Waldemara Wardzińskiego, a także jego zastępców i pracowników. Witam serdecznie wszystkich państwa, których nie mogłam wymienić. Witam pana senatora Jackowskiego. Witam serdecznie wszystkich tych, których nie mogłam z imienia i nazwiska wymienić jeszcze raz bardzo serdecznie. Wysoka Rado, obecnie przystąpimy do realizacji ceremonii złożenia ślubowania. Proszę wszystkich Państwa o powstanie. Po odczytaniu ślubowania można usiąść. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Proszę usiąść.
Adamiak Robert.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Brzozowski Wiesław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dąbrowski Zdzisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Turiasz Jacek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Goździewski Leszek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Jeziółkowski Michał. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Kornatowska Barbara.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kuciński Robert.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kuźma Agnieszka.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Latko Elżbieta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Leszczyński Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Podsiadlik Tomasz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radzki Jerzy.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Rutkowski Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Rzeplińska Filipowicz Edyta.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Rybacka Bogumiła.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Stańczak Zenon.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Stawicki Mariusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Talarek Stanisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Zawiśliński Jacek. Żebrowski Marcin.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, tak jak powiedziałem, niepisaną, aczkolwiek uważam, że dobrą tradycją było, że najstarszy stażem radny w Radzie Miasta Ciechanów składał życzenia nowej ukonstytuowanej Radzie i chciałbym tą tradycję kontynuować. Moi Państwo, z woli mieszkańców, bo inaczej tego nie można powiedzieć, pełnię mandat radnego w naszym mieście od 1998 roku i jeżeli zdrowie mi pozwoli, to będzie moja piąta samorządowa kadencja. Moi Państwo, nasi mieszkańcy chcieli, aby w tej Radzie zaszły zmiany. Ja serdecznie witam wszystkich nowych radnych, bo to Państwo otrzymali duży kredyt zaufania od mieszkańców i w pracy w tej kadencji będą Państwo ten kredyt spłacać. Serdecznie witam również radnych, którzy pełnią swoją funkcję kolejną kadencję, bo to Państwo zostali pozytywnie ocenieni przez mieszkańców i z tego się bardzo cieszę. Czasami te oceny, powiedziałbym, w wielu przypadkach były dość wysokie, tak jak i kredyt zaufania też był wysoki. Moi Państwo, to mieszkańcy są najważniejsi w naszym mieście i to mieszkańcy decydują, że tu mogliśmy się znaleźć. I to mieszkańcy będą nam się bacznie przypatrywać i to mieszkańcy będą czasami nas chwalić i oby nas nie ganili. Moi Państwo, przed nami wielka, tytaniczna praca, wszak w tamtej kadencji Rada podjęła niemal 600 uchwał. Różne to były uchwały o różnej, powiedzmy, wadze, ale bardzo proszę, abyśmy pamiętali, że w tym mieście mieszka 45 tysięcy ludzi i to my pełnimy wobec nich rolę służebną i to my jesteśmy od tego, ażeby oczekiwania tych ludzi na to forum przynosić i tu przedstawiać. Ja Państwu życzę wszystkiego dobrego. Ja chciałbym, ażebyśmy tutaj pracowali konstruktywnie, ażebyśmy na tej sali nie mieli żadnych różnic, ażeby, powiedzmy, panowała jak najdalej idąca zgoda, bo wszak stare przysłowie powiada, że zgoda zawsze buduje. Dziękuję Państwu, że chcieli mnie Państwo wysłuchać. Dziękuję Pani Przewodnicząca za udzielenie głosu.
Proszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie protokołu z wyboru przewodniczącego Rady Miasta Ciechanów.
Protokół Komisji Skrutacyjnej z głosowania tajnego w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Ciechanów. Komisja Skrutacyjna wybrana na pierwszej sesji Rady Miasta Ciechanów siódmej kadencji w dniu 27 listopada 2014 roku w składzie Jerzy Racki przewodniczący, Robert Kuciński sekretarz, Wiesław Brzozowski członek, stwierdza to, co następuje. Rada Miasta Ciechanów liczy 21 radnych. W sesji Rady Miasta Ciechanów zgodnie z listą obecności uczestniczy 21 radnych. Na przewodniczącego Rady Miasta Ciechanów zgłoszono jednego kandydata, Leszka Goździewskiego. Wyniki głosowania są następujące. W głosowaniu tajnym nad wyborem przewodniczącego Rady Miasta Ciechanów brało udział 21 radnych. Głosów ważnych oddano 21. Głosów nieważnych oddano 0. Zgłoszony kandydat na przewodniczącego Rady Miasta Ciechanów otrzymał następującą ilość głosów. 21. Leszek Goździewski. Komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną większość głosów otrzymał kandydat Leszek Goździewski i został wybrany przewodniczącym Rady Miasta Ciechanów. Na tym.
Wysoka Rado, w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku dziękuję bardzo i proszę przewodniczącego Rady o dalsze prowadzenie obrad. Jeszcze raz dziękuję.
Jeśli mogę, to skorzystam z tego miejsca.
Państwu
Jeśli pozwolicie Państwo, to właśnie z tego miejsca.
Przepraszam najmocniej, nie dopełniłam formalności. Proszę.
Tak jest, proszę Państwa.
Każdy, kto staje w tych okolicznościach przy takim wielkim wsparciu, jakie na tej sali jest, zastanawia się, co powiedzieć, drodzy Państwo. Jestem onieśmielony kolejny raz. Onieśmielony zostałem po raz pierwszy 16 listopada, a 17 rano usłyszałem, że mieszkańcy naszego okręgu numer 1 zadecydowali, że ja będę ich reprezentował w Radzie Miasta. Jest mi niezmiernie miło, że osoby obecne na tej sali podjęły taką, a nie inną decyzję. Jest to coś naprawdę wielkiego. Drodzy Państwo, mieszkam w Ciechanowie 7 lat. Zawsze mówiłem, że czuję się tu jak u siebie. Start w wyborach pokazał, że nie pozostaję w błędzie. Będę się starał jako przewodniczący Rady postępować w myśl zasady, która była mottem mojej pracy w policji, kiedy byłem rzecznikiem. Jan Paweł II powiedział: wymagajcie od siebie nawet, gdy inni od was nie wymagają. Tą zasadą będę się kierował w pracy, w kontaktach nie tylko z radnymi, przy pracach komisji, ale również z ludźmi, których spotykamy na co dzień, którzy potrzebują naszej pomocy. Drodzy Państwo, mam świadomość tego, że władza to obowiązek, to nie przywilej i z tą świadomością przystępuję do pełnienia moich obowiązków. Chciałbym, abym miał taki poziom wiedzy, kompetencji, takie zdolności, doświadczenia, jakie miał mój poprzednik, pan Stawicki, ale on tu spędził 8 lat. Jestem osobą, która lubi się uczyć i obiecuję, że będę pilnym uczniem. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, mamy na sali dwóch parlamentarzystów. O zabranie głosu poproszę senatora pana Jana Marię Jackowskiego. Bardzo proszę, panie senatorze.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, Panie Pośle, Szanowni Państwo. To dla mnie zaszczyt, że mogę uczestniczyć w inauguracyjnej sesji Rady Miasta Ciechanów po wyborach 16 listopada 2014 roku. Chciałbym z tego miejsca, z tej mównicy, najważniejszej w mieście, złożyć wszystkim nowo wybranym radnym gratulacje z powodu wyborów. Chciałbym podkreślić, że tegoroczne wybory do Rady Miasta przebiegały według innych zasad niż do tej pory, ponieważ były to wybory jednomandatowe. W związku z powyższym każdy z Państwa, którzy zasiadają w obecnej Radzie, został wybrany w swoim okręgu i uzyskał największą liczbę głosów. To jest pewna zmiana, która się dokonała na mocy kodeksu wyborczego, który ostatnio jest podmiotem różnych refleksji i ocen.
W tym zakresie było to realizowanie postulatu, aby wybory jeszcze bardziej wiązały przedstawicieli mieszkańców z nimi, znaczy tych radnych. W związku z powyższym to zostało w ten sposób ustanowione. Także mamy pewną zmianę i proszę zauważyć, że rok przyszły będzie rokiem 25-lecia odnowy samorządu w Polsce. Mogę poinformować, że jako Senat Rzeczypospolitej Polskiej podejmujemy uchwałę w tym zakresie i będziemy ustanawiali rok 2015 rokiem samorządu terytorialnego. Jest to inicjatywa, która łączy różne środowiska, ważna, ponieważ jednym z fundamentów przemian po 1989 roku była właśnie reforma samorządowa, która, jak wiadomo, przebiegała etapami. To się zmieniało. Od 2002 roku mamy bezpośrednie wybory wójtów, burmistrzów i prezydentów. Od tego roku, jak wspomniałem, wybory jednomandatowe poza powiatami grodzkimi. Także, proszę Państwa, to jest ważny czas, to jest ważna kadencja. Chciałbym Państwu życzyć w nadchodzącej kadencji owocnej pracy dla dobra Ciechanowa, dla dobra mieszkańców Ciechanowa i chciałbym zadeklarować ze swojej strony, jako senator tej ziemi, że z Radą będę współpracował, tak jak zawsze z samorządami współpracuję na terenie okręgu wyborczego. Także chciałbym Państwu życzyć wszystkiego najlepszego. Panu radnemu.
O zabranie głosu proszę posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Roberta Kołakowskiego.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, przede wszystkim Panie i Panowie Radni. Chciałbym przede wszystkim pogratulować Państwu objęcia mandatów. Również serdecznie gratuluję Panu Przewodniczącemu, Wiceprzewodniczącym Rady i też Przewodniczącym Komisji Stałych Rady Miasta. Proszę Państwa, sprawowanie mandatu radnego to wielki zaszczyt, ale też ogromne zobowiązanie wobec wyborców i wszystkich mieszkańców naszego miasta, którzy przecież z rozpoczęciem tej nowej kadencji wiążą swoje wielkie nadzieje. Obecny skład Rady Miasta świadczy o tym, że ciechanowianie w wyborach wyrazili powszechną wolę przemian, że opowiedzieli się za zasadniczą zmianą w sposobie zarządzania miastem. Dzisiaj Ciechanów potrzebuje wdrożenia nowego planu rozwoju, przywrócenia znaczenia jako stolicy subregionu, rozwiązania wielu problemów, które narastały w ostatnich latach.
Ciechanów potrzebuje dobrych gospodarzy, gotowych wziąć odpowiedzialność za przyszłość naszego miasta. Potrzebuje ludzi, którzy mają poczucie, że sprawowanie funkcji publicznych to ciężka praca dla lokalnej społeczności. Ja jestem przekonany głęboko, że nie zawiedziecie Państwo tych towarzyszących Wam oczekiwań i zgodnie z wolą swoich wyborców rozpoczniecie nowy rozdział w historii naszego miasta. Życzę Państwu, by praca w Radzie Miasta sprawiała Państwu jak najwięcej satysfakcji, by była zauważana i doceniana przez mieszkańców Ciechanowa. Życzę Państwu wielu, wielu sukcesów. Wszystkiego co najlepsze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Szanowny panie prezydencie, paragraf 12 regulaminu mówi, że jest to sesja organizacyjna. Tu gro z państwa zgłasza, że już tak długo to trwa, nie chcemy państwa długo trzymać, a mając na względzie to, że jesteśmy w okresie wyborczym, przed drugą turą wyborów, niestety, ale uważam, że wystąpienie pana prezydenta tutaj byłoby jakąś formą kampanii, także bardzo proszę zrozumieć moje stanowisko. Myślę, że możemy zakończyć pierwszą sesję obrad Rady Miasta Ciechanów siódmej kadencji. Dziękuję Państwu.